Hej kochani, to Akwamaryna, zapraszam Was na kolejny odcinek Czarnej Wdowy. Ostatnio udało mi się pozyskać narzeczonego, jak pewnie już wiecie, a jak nie wiecie, to oczywiście, kochani, zachęcam Was do tego, żebyście nadrobili poprzednie odcinki, zwłaszcza pierwszy, bo tam się wszystko faktycznie zaczyna i macie opowiedzianą dosłownie całą historię. Na czym tutaj zastaliśmy naszych kochanków? Proszę bardzo, okej, stoją sobie przy łóżku, w takim razie Debbie, od początku trzeba wszystko zacząć, wiadomo, czyli musimy cię po prostu przebrać w jakiś dzisiejszy nowy ciuszek. Ach, te zasady. Nie ma litości, trzeba się po prostu tego wszystkiego trzymać. Myślę, że możemy założyć jakąś taką prostą, oczywiście standardowo białą sukienkę. To nie jest tak, że Debbie będzie miała cały czas ten sam kolor jakby sukienek, absolutnie nie, to też nie będzie tak, że będzie cały czas w jednej fryzurze. Zachęcam was do nadrobienia moich reguł, także na spokojnie, tam możecie sobie wszystko ogarnąć. Bo wiecie jak jest, tutaj nie chcę już powtarzać tych reguł w kółko, bo jednak chcę z fabułą lecieć dalej. Dobra, Debbie to elegancka kobieta, tylko w takim razie zdejmę jej jeszcze łańcuszek, bo on tutaj przeszkadza, więc oczywiście zachowam ją w takim eleganckim klimacie. No i lecimy dalej, słuchajcie, nie ma co przedłużać. Dzisiaj będę chciała, aby Debbie wyszła za mąż i zobaczymy, czy to wszystko mi wyjdzie, mam taką nadzieję. Od razu w takim razie możemy zmienić ci strój, oczywiście na ten codzienny. Gdzie jest w ogóle Ben? On sobie poszedł, nie poszedł? On tutaj coś robi w kuchni, widzę, że posprzątałeś mi chyba tutaj. Okej, kochany, w takim razie w ogóle idź sobie już w tej chwili do domu. I mam taki pomysł, żeby po prostu dzisiaj przeprowadzić tą naszą Debbie, bo nie oszukujmy się, kochani, ale mamy dwieście dziewiętnaście simoleonów. Sami zresztą zobaczcie, jak wyglądają nasze ostatnie rachunki. To jest tragedia. Rachunki są dla nas bardzo niemiłosierne, więc w takim razie od razu sobie przejdę do zarządzania światami i po prostu ją przeprowadzę. No bo nie chciałabym takiej sytuacji, że faktycznie Debbie będzie bez prądu. To totalnie jej nie przystoi, więc w takim razie muszę sobie ją stąd eksmitować, tak żeby po prostu nie stracić całej zawartości, ale spokojnie do tej posiadłości będziemy jeszcze wracać nieraz. Teraz po prostu chcę ją sobie tylko przerzucić do tego San Myshuno, do tego Drew i oczywiście chcę posiąść jego majątek. O, patrzcie, ile hajsu nam wpadło. Dobrze, w końcu. <laughs> Będzie nowaciki. A, jak fajnie. W takim razie San Myshuno odwiedzimy i idziemy teraz do naszego przyszłego małżeństwa. Drew wam powiem szczerze, że jest trochę nierozgarniętym simem. On jest fajny, ładny, przystojny, ale to nie jest faktycznie facet, który... O, coś tu się stało? Ale to faktycznie nie jest facet marzeń, więc nie oszukujmy się, ale po prostu im szybciej, tym lepiej, nie? <laughs> Ben, nie wygłupiaj się, po prostu idź do tej pracy i tyle. Naprawdę, nie denerwuj mnie, chłopie, ja ciebie tutaj dzisiaj nie chcę. O, jakoś ty się, żeś tutaj pierwszy raz tak ładniej ubrał. Fajnie, okej. W takim razie, Debbie, my musimy kuć żelazo póki gorące i pokaż ty mi się tutaj, jeżeli chodzi o twoje potrzeby. Jak wygląda sytuacja? Okej, czyli wszystko jest w porządku. W takim razie zacznijmy powoli, powoli te przygotowania do naszego małżeństwa. Nie, nie wolno ci sprzątać. Oszalałaś? Debbie, absolutnie nie. Jedyne, co możesz zrobić, to faktycznie wynająć służbę. Niech ktoś tutaj do nas fajny przyjdzie, będzie nam gotować, będzie nam sprzątać, czemu by nie? I myślę, że też tutaj sobie od razu pozapraszamy inne osoby, żebyśmy mogli faktycznie uczynić ich naszymi tam, wiadomo, wszystkimi innymi od ślubu, więc służba sobie przyjdzie za chwilę do nas, a ty sobie tutaj teraz wrócisz na kanapę i usiądziesz i wykonasz kilka ważnych telefonów, moja droga. Więc zaczniemy na przykład od Erika. O, jaki fajny facet! Cześć, panie służba. Jak pan ma na imię?
Służba. Shairuja. Będę na ciebie mówić służba. <laughs> Okej, w takim razie jeszcze nie będę taka niedobra, zanim podzwonię wszędzie indziej do innych ludzi, to tutaj jeszcze zrobię pokoik dla służby, bo chciałabym, żeby faktycznie ten nasz pan służba się tutaj u nas zadomowił. I jakieś takie poproszę zwykłe czarne łóżko. Eleganckie, żeby nie było. Okej, niech będzie. O, cyk, tak tutaj sobie to postawimy i od razu przydzielimy łóżko służbie. Szaj, nawet tego nie będę czytać. <laughs> Dobra, w takim razie Debbie, poproszę, żebyś zaprosiła Erika, poproszę, żebyś zaprosiła Jade. Niech będzie też Joffrey. Czemu nie mogę Joffreya zaprosić? Okej, a wdowę? Ej, tutaj się coś dziwnego wydarzyło. Dobra, w takim razie od razu go możemy zawołać. Dawaj tutaj do nas, Erik. Mamy do ciebie ogromną prośbę. O, Jade już tutaj w sumie weszła jak do siebie. Od razu zablokuję w takim razie komputer, bo widzę, że oni po prostu już tutaj będą chcieli, wiadomo, porządzić trochę. Erik, ja od razu ciebie poproszę, żebyś został osobą, która będzie mi udzielać ślubu. Czemu by nie? Fajnie by było. Erik był naszym masażystą, to teraz może być w sumie kimś więcej. <laughs> O, zostanie strażnikiem obrączek. To nie. Sim udzielający ślubu. To będzie idealna funkcja dla ciebie. Jade w takim razie za chwilę poprosimy o to, żeby została naszym powiernikiem od kwiatów. Chyba się zgodził. To dobrze. Proszę bardzo, będziesz naszą kompanką od kwiatów, Jade. Tylko skończcie rozmawiać. Już, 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 kochani. Koniec, koniec, koniec. Jade poszła do góry. W takim razie ty sobie, Erik, już możesz stąd iść. My pośledzimy tutaj dziewczyny. Czyli wydaje się, że nasza Jade bez problemu zaakceptowała to, że wychodzimy za mąż. Fajnie. W takim razie poprosimy Joffreya. Dlaczego ja go nie mogę tutaj zaprosić? Dziwne. A naszą Rose też nie mogę zaprosić. Nie wiem, o co chodzi. Wszystko jest w porządku. Ona raczej nie powinna być jakoś specjalnie zajęta. Jade możemy też już wysłać do domu. I w sumie to tyle, jeśli chodzi o zapraszanie tych wszystkich, bo tutaj widzę, że Rose w ogóle nie mogę zaprosić. Dziwne. A słuchajcie, patrzcie, tutaj mamy tą naszą Rose. Dlatego ja nie mogłam jej zaprosić, bo ona już tutaj jest. Super. Weź szybciutko ją tutaj, Debbie, poproś o to, żeby była ona twoim powiernikiem, jeżeli chodzi o obrączki. Wiadomo, Debbie będzie musiała zawsze zapraszać Rose na ślub, bo jednak ten ślub musi być takim totalnym dowodem. Więc poproś o zostanie strażniczką obrączek. No i proszę cię bardzo, y, Rose, zatrzymasz się, y, wysłuchasz naszych próśb, poproszę. Bez dzwoni. Mm, zostaw mnie. Okej, czyli zgodziła się, fajnie. Też tutaj, kochani, jakby nie patrzeć, trzeba wam sprostować w sumie tą całą sytuację, która jest pomiędzy Rose a Debbie. One się nie nienawidzą. Też, to też nie jest tak, że one się przyjaźnią, ale Rose nie żywi urazy do Debbie, bo nie ma żadnego po prostu ku temu powodu. Tak naprawdę Rose nienawidzi z całego serca męża Debbie, czyli po prostu Bruce'a. No dobra, dziewczyny się ze sobą pożegnały. W takim razie teraz poprosimy Joffreya, zaproś do spędzania czasu na tej parceli. To od razu wtedy też go tutaj odhaczymy. Joffrey do nas przyjdzie. Mam nadzieję, że go zaprosimy. Aha, okej, okej, dobra, okej. Joffrey do nas przyszedł do domu bezpośrednio. W takim razie my też tutaj musimy się przeteleportować. Już nie będę traciła czasu na to, żeby iść ten kawał drogi. W takim razie zawołamy go, nie zawołamy go, podejdź tutaj, Debbie. Możesz go zawołać? Musisz tutaj, wiadomo, mieć przydzielone swoje zadanie i to będzie po prostu orszak ślubny. Zgadzasz się, Joffrey? Długo się nie znamy, ale wiesz.
No i bardzo fajnie, od razu sobie możesz iść i myślę, że <laughs> możemy w takim razie zacząć przygotowania do ślubu. A w ogóle kiedy Ben wraca? Bo to też jest dobre pytanie. O której on kończy pracę? O szesnastej. I już wróciło moje kochanie. W takim razie, słuchajcie, nie ma co przedłużać i od razu zajmujemy się tym wszystkim. A co tam? Ogarniamy sobie wydarzonko, ceremonia ślubna, proszę bardzo i lecimy. Nowożeńcy są, bardzo dobrze. Simowie z orszaku ślubnego, niech będzie Joffrey. Udzielający ślubu, będzie Eric. Kompanka z kwiatami, mamy Jade. Strażnik obrączek, musi być Rose i ona zawsze nim będzie. W tym sensie strażnikiem obrączek. A jeżeli chodzi o gości, no to w takim razie możemy sobie zaprosić Kado, Bjorna, niech będzie trochę zazdrości na ślubie, a co tam? Marcel też niech wpadnie, Markus, Dominik, jakaś kobietka też niech będzie. On nas nie lubi, więc jego sobie odpuścimy. Meredith i Genji. Myślę, że to wystarczy. Dobra, to w takim razie lecimy dalej. Jeżeli chodzi o aktywności, to na pewno będę chciała, żeby Simowie przeszli się alejką, żeby odbyli małżeński pocałunek. Czemu nie? Rzucajmy się ryżem. Czy będę chciała jakąś herbatkę, ucztę i tak dalej? Z góry mówię, że nie. Jeżeli chodzi o aktywność, to wiadomo, musi być też złożenie przysięgi małżeńskiej. No i w zasadzie niech to będzie tyle, bo to wiadomo, pierwsza ceremonia, tym bardziej, że mąż nie jest jakiś taki, wiecie, mąż nie jest szczytem marzeń. Jeżeli chodzi o stroje, to poprosimy pełną elegancję. Jeżeli chodzi o kolor, to poprosimy kolor niebieski. Czy ja mogę wybrać więcej kolorów? Nie, mogę tylko wybrać jeden, więc niech będzie kolor niebieski, a co tam? W takim razie musimy ich przygotować. Zacznę od niego, bo myślę, że z facetem pójdzie mi szybciej, jednak wiadomo, nad Debbie chcę się troszkę bardziej porozpieszczać. Musimy wybrać jakiś ładny strój i myślę, że ten będzie idealny. Zmienimy ci tylko jeszcze butki, mój drogi, żeby pasowały ci tak naprawdę do całego stroju i w sumie nie będę komplikować chyba sprawy i po prostu zostawię go w całych gładkich butach z czarną podeszwą. Kto na to będzie patrzeć? Na pewno nie ja. Jeżeli chodzi o fryzurę, to możemy faktycznie też coś zmienić i może coś takiego. Nie, bo on już faktycznie zaczął przypominać kogoś innego, a nie samego siebie. Może coś takiego? Też nie, też nie, też nie. Ach, to jest tylko jednorazowy wybryk. Nie wiem, jest z nim problem. <laughs> Dobra, niech będzie taki fryz, trudno. Idziemy teraz ubrać Debbie. Dobra, wygląda całkiem przyzwoicie. No ale z Debbie musimy zrobić jakieś takie, wiecie, bóstwo, nie? Zacznijmy oczywiście na samym początku od fryzury. Nie ma tutaj co oszukiwać. Oczywiście, że będzie miała krótkie włosy, a właściwie to średnie włosy. Tylko chciałabym, żeby one były, o, na przykład w takiej formie, coś takiego, a może takie. Takie mi się bardziej w sumie podobają. No i teraz kiecka. Musi być fajna, taka wiecie, jak w zimę. Dobra, mam sukienkę z modyfikacji. W sumie podoba mi się w tym kostiumiku. No, nie jest to może jakaś najpiękniejsza suknia, ale jak dla mnie jest całkiem okej. Bo jak tak patrzę na te wszystkie inne sukienki, to one są ładne, kurczę, tylko ja bym chciała, żeby ona faktycznie miała jakiś taki, wiecie, poblask, coś w tym stylu, jakieś takie, nie wiem, zmrożone te kwiatki, więc myślę, że po prostu ta sukienka będzie faktycznie idealna. No i co? Fryzura, włosy, wszystko jest, wszystko siedzi. Myślę, że tutaj nie ma co więcej kombinować. No dobra, mamy to. No i została ostatnia rzecz, czyli parcela. No i tutaj, kochani, nie będę oszukiwać, że parcela oczywiście też jest wybrana z galerii i oczywiście będzie to lokal weselny. Teraz mamy godzinę szesnastą, od razu przejdziemy po prostu na ślub i tyle. Nie będziemy przesuwać tego w czasie, tylko po prostu od razu idziemy się hajtać.
Cóż za muzyczka. Okej, mamy tutaj kilku gości, fajnie, przyszli, wszyscy zebrali się. Moi drodzy, zasiądźcie sobie tutaj do mnie wszyscy. Proszę w takim razie, żebyście sobie usiedli, uroczy łuk weselny. Aha, kochani, teraz tylko jeszcze jedna rzecz. Widzę, że będę musiała tutaj sobie faktycznie ustawić ścieżkę, ale to na spokojnie. Alejka, najlepiej białe kwiatki. Oczywiście kodzik jest, B B Move Objects On, dlatego wszystko ładnie, sprawnie działa. Okej, ten mikrofon stąd wyrzucę, bo on w sumie tutaj jest mi niepotrzebny totalnie. Ten stoliczek też odsunę, żeby tutaj osoba, która będzie mi udzielać ślubu, mogła sobie na spokojnie stanąć. Może dłuższą tą alejkę? W sumie czemu nie? No i teraz jest alejka. Kochani, oczywiście chcę wam pokazać szybciutko, jak wygląda cała parcela. Tak się prezentuje jakby wnętrze. Gdyby tutaj jakaś taka pogoda nam nie wyszła, no to wiadomo, będziemy się ratować i wtedy przechodzić tutaj, ale myślę, że nie będzie takiej potrzeby, bo jak na razie się nie zapowiada. Tak w ogóle wygląda ten domek w całości. Właściwie to można by powiedzieć, że to jest taka kapliczka, coś w stylu małego kościółka. No, wiecie sami, jak to wygląda. Oczywiście jest to całkowicie lokal weselny, także bez wątpliwości tylko tutaj można faktycznie się zabawić na samej górze po całej ceremonii, a na dole oczywiście pobrać. Więc tak to wygląda. Bez zbędnego przedłużania, kochani, chcę wam jeszcze pokazać, że sama z siebie dodałam sobie tutaj taflę, tak zwane lodowisko i tutaj moi simowie będą mogli sobie jeździć na łyżwach bez tych wszystkich innych ozdóbek, które zazwyczaj lodowiska w Simsach mają. Także modyfikacja, moi drodzy, modyfikacja. No, ale teraz zebraliśmy się tutaj wszyscy, aby się po prostu pobrać, więc moi drodzy goście zasiadają, a ja oczywiście przygotowuję sobie Debbie i naszego tutaj... Aha, o, o, czekaj, kochany, ja widzę, że ty masz problem, żeby przejść. Poczekaj, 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 tak być nie może. W takim razie, niestety, ale będziemy musieli to sprzedać. Jeśli chodzi o łuk weselny, muszę ci tutaj zrobić miejsce. Hmm, no dobra, może w taki oto sposób. Teraz przejdziesz, obyś przeszedł. Jeszcze raz w takim razie, proszę zająć miejsca. O, patrzcie, udało się. Trzeba było wykolegować stolik. No dobra, mamy to. O, faktycznie wygląda jak taki trochę ksiądz, nie? <laughs> Debbie, gdzie jesteś? Debbie jest super głodna. Świetnie, to niedobrze. Nasz y, Drew też widzę, że tutaj będzie niedługo potrzebować coś zjeść. Okej. A ja nic nie chcę mówić, yy, ale kochana, ubrałaś się nieodpowiednio. Była mowa, że ubieracie się na niebiesko, a wy wszyscy ubraliście się w ogóle w jakieś inne ciuchy. I powiem wam szczerze, że to jest taki typowy syndrom wesela. Zawsze przyjdzie ktoś, kto po prostu odstaje od reszty. I proszę bardzo, Meredith jest teraz taką czarną owcą tego wszystkiego, tylko że w czerwonej kiecce. Na samym początku przepuścimy alejką. Mam nadzieję, że to oczywiście przejdzie. Idź w stronę ołtarza, kąpankę z kwiatami. Oczywiście jest to Jade. Uuu, jak to fajnie wygląda. Patrzcie, jak Jade ładnie sypie kwiatkami, tylko nie ubrali się tak, jak ich prosiłam. O co jestem trochę zła. Zrobimy oczywiście im zdjęcia. O, fajnie to wygląda. Tylko panny młodej i pana młodego brak. Okej, Jade zajmuje w takim razie miejsce. Wszystko ma sens. W takim razie teraz zaprosimy osobę, która będzie strażniczką obrączek, czyli mamy tutaj naszą wiedźmę. Będę musiała sobie przeteleportować pannę młodą i pana młodego. Przestańcie razem gadać. Ta już flirtowała z kimś kolejnym. Okej, widzę, że się dzieje. O, jak to fajnie wygląda.
Usiądziesz sobie tutaj? Fajnie, wszystko poszło tak dobrze automatycznie. Teraz pora na pannę i pana młodego, więc od razu klikamy sobie znowu na alejkę. Wyślij w stronę ołtarza dwoje simów i będzie to oczywiście Drew i będzie to oczywiście Debbie. Proszę bardzo, kochani, musicie pięknie sobie tutaj stanąć. O. Nigdzie nie idźcie tam. Co wy robicie? <laughs> Nie. Mogło się tak ładnie skończyć. Złóż przysięgę z simem udzielającym ślubu i pocałujcie się. O, co kochani, ja muszę sobie oczywiście zrobić standardowo zdjęcia. Okej. Ładnie to wygląda. Może to nie jest jakaś najlepsza ceremonia, ale słuchajcie, nieźle. I myślę, że w ogóle muszę tutaj trochę podkręcić pogodę. Niewielkie opady śniegu. Jak szaleć, to szaleć. O, ej, to naprawdę ładnie wygląda. Dobre zdjęcie. Tu w ogóle jest jakieś takie przejaśnienie, jakiś taki dziwny przebłysk. Piękny ślub. Bardzo skromny, ale piękny. O, mam tutaj jeszcze jakieś świeczki. Ach, cudowna ceremonia. Co? Czy ja tutaj słyszę, że ludzie marudzą? Ludzie, simowie. Oni są wszyscy znudzeni? Nie do wiary. Ale ładne światło. Bardzo ładne światło. Przepraszam, i co się dzieje?
Sakoi Sakini.
On jest zazdrosny. <laughs>
Maperu Sakaba, Wibisu Baima, Langi.
O. No wiesz co, Erik?
Apanoi.
Oni chyba wszyscy wiedzą, kim ona jest. <laughs> Chyba jednak Erik to nie był dobry pomysł. Mmm, ale całusek. Jaki piękny. Bardzo ładna animacja. Bardzo ładna. No, patrzcie, robi się już ciemno. I teraz w takim razie musimy poprosić naszych cudownych gości, aby rzucali w nas ryżem. A my postaramy się przejść alejką i mam nadzieję, że w takim razie nam się ta misja zaliczy. W stronę przeciwną do ołtarza również dwoje simów, oczywiście, że Drew i oczywiście, że Debbie. Ale fajnie to wygląda. Rewelacja. Aż słuchajcie, muszę sobie znowu zrobić zdjęcie. Kapitalnie to wygląda. Ale on ma dziwny uśmiech. <laughs> On ma aparat na zęby. <laughs> Ona wygląda, jakby była starsza od niego. Może tak jest? Kto wie? Ale uważam, że w ogóle do siebie nie pasują. Oczywiście to jest tylko i wyłącznie moje zdanie, ale nie mają między sobą takiej fajnej więzi. Ale ten ryż jest super. Ryż mi się bardzo podoba. Spadający. Rany Julek, ile ja narobiłam zdjęć. Przepraszam was, kochani, za to, ale to są naprawdę bardzo fajne chwile i to naprawdę bardzo ładnie wszystko wygląda. Myślę w takim razie, że w ogóle możemy skończyć to wszystko. Tylko nie rozumiem, dlaczego nie uznało mi przejść w stronę ołtarza, przejść z powrotem. Dziwne. O, dopiero teraz mi uznało to wszystko. Zawołam wszystkich gości. Spiesz się na pierwszy taniec. O, udało mi się w końcu ustawić zatańcz taniec. Ale co najśmieszniejsze, poprosiłam gości, żeby tutaj przyszli i mnie wszyscy olali. <laughs> O nie, niech goście tańczą, niech goście tutaj przyjdą do mnie, no co wy. Zbierz się na pierwszy taniec. Okej, Bendru też jest zajęty, ktoś do niego właśnie dzwoni z pracy, także to tyle w temacie. Nie swoja, ból zadka, czasami tak jest, siedzenie z cechą wysokie wymagania, okej. Widzicie sami, nie było mi pisane przeżyć jakichś innych rozrywek. Ben mnie olał, telefon do niego zadzwonił, świetnie. Ben jest super, powinieneś w tej chwili ją przeprosić, czyli tę naszą cudowną Debbie. Myślę, że powinieneś normalnie z nią zatańczyć, a nie po prostu robić takie dziwne akcje, mój drogi. No, jesteśmy świeżo co po ślubie, on jeszcze nie wie, co go czeka, na szczęście miał dużo pieniędzy. <laughs> Muzyczka delikatnie gra. Uuu, Ben jest rozgniewany. Czyżby to jakaś inna flirty współmałżonka? Z kim ty flirtujesz? O, słuchajcie, on jest zaborczy. Będzie nam ciężko. <laughs> No dobra, może jeszcze uda ci się ją tutaj w sumie pocałować. Fajnie by było, gdybyś nam tutaj Debbie dał, wiadomo, buziaka. Początek jakiś drobny flirt, a następnie chciałabym, żeby ci przeszło. Mhm. Niesamowite. Nawet podczas ślubu jej nie pocałuję, bo jest rozgniewany na osiem godzin. Ech. Dlaczego toaleta się pali? Ej, o co chodzi? Dlaczego toaleta się pali? Wow, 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 wow. Czy to było ze względu na załatw się gniewnie? Dlaczego toaleta się paliła? Mieliście kiedyś taki przypadek, że toaleta wam się w Simsach paliła? Bo mi się właśnie paliła. Czym to było spowodowane? To to znaczy, że przez chwilę był pożar na parceli? No, plus czterysta złotych? Dlaczego? Okej, widzę, że najlepsze imprezy zawsze w kuchni. Może byśmy się też w sumie czymś poczęstowali? No dobra, kochani, w takim razie tym niemiłym akcentem, bo moi simowie zrobili się wszyscy prawie że rozgniewani, będziemy kończyć ten odcinek. Impreza już się oficjalnie zakończyła. Simowie są w nieco dziwnych humorach. Nie wiem, o co chodzi. Flirty współmałżonka. Z nikim nie flirtowałam, a jednak jestem tutaj o coś posądzana. Wbrew temu, co tutaj się wydarzyło, mimo tego, że Debbie zdobyła naprawdę kupę kasy, to ona uważa, że ten dzień jest dalej najgorszy w życiu, no ale kto jej dogodzi. Także kochani, tym, tak jak już mówiłam, niemiłym akcentem kończymy ten odcinek. Mamy już dzisiaj ceremonię zaślubin za sobą. Ach, ślub był jaki był, nie był jakiś rewelacyjny, ale też i wiadomo, mąż też nie jest jakiś super, super ekstra. Myślę, że oni do siebie kompletnie nie pasują, także w ogóle bez problemu tak naprawdę uważam, że Debbie załatwi sprawę. No i oczywiście, jak pewnie się domyślacie, po Bena będzie musiał ktoś przyjść, a oczywiście przyjdzie nie kto inny jak sam Bruce, czyli były mąż Debbie, były pierwszy mąż Debbie, który tak naprawdę ją w to wszystko wciągnął i wpakował. Także moi drodzy, na pewno będzie ich czekać jakaś taka niemiła rozmowa, a może miła, bo to wszystko tak naprawdę zależy też i od waszej opinii. Jak chcecie, żeby ta cała rozmowa z Bruce'em i Debbie się potoczyła w momencie, kiedy faktycznie Bruce będzie zabierać duszę Drew. Także czeka nas faktycznie następny odcinek bardzo taki intensywny, bo będziemy musieli się sprawnie go pozbyć. Także kochani, subskrybujcie mój kanał, aby być ze mną na bieżąco. Ja dziękuję wam za uwagę, dziękuję również moim wspierającym za pomoc w rozwoju kanału. No i trzymajcie się cieplutko, bo ode mnie to wszystko. Na razie, cześć, pa!